Czym jest Polska? Tradycja, historia, jedność, szacunek dla starszych, gościnność, kombinowanie, narzekanie, załatwienie, przepychanie, meldowanie, pieczenie. Gdzie świętujemy, obchodzimy, się kłócimy, plotkujemy, gdzie pamiętamy, gdzie wszyscy ma swoją priorytety niestety, gdzie tyle słońca w całym mieście, gdzie dziwny jest ten świat. Polska to pokonanie trudności, represji. Polska to walczenie do końca wbrew dyktatorom, reżimom. Polska to dobry sojusznik, straszliwy wróg. Polska to krzyż, Polska to tęcza, świeczki w cmentarzach, świeczki pod zabytkami, obsesje szalikami. Ciepłe mieszkanie, dobry chleb, sucha kiełbasa, słodkie piwo, tysiące sposobów na śledzie, niesmaczne sery, domowe nalewki, pyszne jabłka. Polska to pierogi, pietruszki, paluszki, duże poduszki, marszałek Piłsudski, szare pomniki, kartki, kolejki, bo pan tu nie stał. Polska to piraci za kołem, dżentelmeni w domu, spieciarze, cwaniaki, menele, wąsy mohera. Polska to trzy razy całowanie, klaskanie w samolotach i niemili kelnerzy. Polska to duże psy w małych mieszkaniach, cienkie papierosy i piwo za słomką. Kraj przedsiębiorców, urzędów i armii urzędników. Rzeki, lasy, plaże, pola, sosny, drogi, stadiony, mosty, pociągi. Polska to apel wojskowy. Polska to zginęła miliony, stracona kultura, zgubiona przyszłość, wielkie, silni faceci, ładne, utalentowane kobiety, śliczne dzieci. Polska to być może i może być. Oj tam, posłuchaj, powiem wam, przestań już, chodź tu, słucham pana, dać znać, dać radę, dać klapsa. Przystanek na żądanie, przestań, siadaj, gdzie no to znaczy tak, może i nie wiem. To on, e, sz, ż, z, czy, ci i si. 20 sposobów na numer 2. Gdzie chrząszcz brzmi w Szczecinie i baby z wozu pokoną mrzej. Polska to szabla, orzeł, koń, smok, syrena, bocian, żubr, wieś, miasto, dom i mieszkanie, Fiaty i Mercedesy. Polska to gest Wiktoria. Polska to lider. Polska to wolność. Polska to nadzieja. Polska to przyszłość. Mój dom, mój kraj, moja rodzina. Polska to nasza duma i sława. Polska to my. Dumny jestem żyć w takim kraju.